Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące, a dzisiaj mam dla Was zestaw serii LEGO Ninjago Awatar Jaya kapsuła gracza. No i tak, zestaw ten pochodzi z roku dwa tysiące dwudziestego i zawiera czterdzieści siedem elementów. No i tak, ogólnie takich zestawów w tej formie, takich automatów, dostaliśmy w trzech sztukach. To jest jeden z nich. Jeszcze był Kai i Lloyd. No i tak, samo pudełko ciekawie się prezentowało. No, samo wy-, wygląda jak taki arcade, tutaj przenośny, tutaj jest taka, no, takie wgłębienie. No i tak się tutaj prezentuje z boku. Na górze jeszcze ma taki ten, y, nazwę zestawu i numer katalogowy. No i z boku jeszcze ma takie odrzutowce. I jakieś jeszcze tutaj stwory i napis Ninjago. A z tyłu prezentuje się w taki sposób. O, tak może wam pokażę. I prezentuje, co w środku znajdziemy. Minifigurkę, jakie akcesoria. No i jak to wszystko się tam prezentuje. A jeszcze na górze mamy tutaj przedstawione dwie minifigurki. No i tutaj też mamy w sumie pokazane, że co w środku znajdziemy. Na samym środku jest, y, Jay w stroju ninja, a z boku mamy ten awatar w częściach. Pokaz. I tutaj mamy też przedstawione, że mamy d-, informację, że dwie minifigurki w środku znajdziemy. No i te jego akcesoria. Dobra. Więcej rzeczy powiem, jak, y, zobaczę, jak zbuduję ten zestaw i wam go po prostu zademonstruję. Tak więc widzimy się za chwilę.
It's time for training and we're getting started. It's on, you know. And we wanna see you up and shouted. We rock, we rock, you roll, you roll, you roll, you roll. And we wanna see you up and shouted. You're gonna see us rip into it. Just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back to it again. Ninja, Ninja, come on, come on, do the weekend around and spin. Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back to it again. Ninja, hey, ninja. Come on, come on, do the weekend win.
Złożony zestaw prezentuje się w taki oto sposób. No i tak, zestaw może jest niewielki, ale za to miał duże tutaj naklejki. O, na przykład z tej strony była jedna taka wielka, tak samo jak i z tej. Ogólnie w tym zestawie to były tylko cztery naklejki, bo te dwa po bokach, tutaj ten jeden większy na środku, z przodu, a tutaj jeden taki panel gracza. No i ten akurat arcade, to akurat wersję mogliśmy widzieć w serialu LEGO Ninjago,
Monday morning and we feel defeated. Seems so long ago. Tuesday's coming, we just keep on beating.
kiedy to właśnie Jay e, przeszedł, osiągnął jedenasty poziom i mógł wejść do tego wspaniałego imperium.
Till we're in our zone, till we're in our zone. Till we're in our zone. Tuesday's coming, we just keep on beating. Till we're in our zone, till we're in our zone. Till we're in our zone. Wednesday morning and we soon discover.
No i tak, tutaj z tyłu prezentuje się w taki sposób, zaraz wam pokażę, co tam jeszcze jest. I na górze ma on jakby takie rogi, a tutaj jest taka szybka. No i tak, tutaj mamy taki zaczep czy coś takiego i możemy sobie otworzyć i zajrzeć, co mamy w środku. No i tak, widać tutaj, jak figurka patrzy przez tą szybkę, w jaki sposób. I tutaj też mamy częściowo schowane części tej drugiej minifigurki. Tutaj jest więcej, ale tak, na tej ściance co mamy? W każdym zestawie było inaczej to jakoś uporządkowane, ale tak samo wszędzie było, że tutaj po prostu akcesoria i główka figurki, a tutaj nóżki i brzuch. I tak, co znajdziemy na tych drzwiczkach? Głowę tego drugiego Jaya, gitarę, pasek życia, no bo akurat w tej grze, dobra, nagrywa się. W tej grze każdy z tych ninja, no każdy z ninja, każdy z tych, z każda postać w tej grze, po prostu każdy gracz miał ograniczoną ilość życia, do czterech takich.
Till we're in our zone, till we're in our zone. Till we're in our zone.
No i jak stracił te wszystkie cztery życia, no to cóż, game over.
Tuesday's coming, we just keep on beating. Till we're in our zone, till we're in our Wednesday morning and we soon discover gotta push our game.
No i tak, ten akurat nasz ninja, tutaj Jay, ma możliwość tutaj wsadzenia sobie tej ilości życia. O! I ma nad głową ten pasek. Fajnie to wymyślili. Ciekawie. No i też tutaj ma po bokach takie możliwość wsadzenia sobie mieczy. Tutaj spróbuję. O. Mam tutaj akurat miecz z innego zestawu. O. I tak wyglądało, kiedy miał. No jak widzicie, nie przeszkadza to w noszeniu tego paska życia, ani nic w tym stylu. No i też tutaj jest broń naszego ninja. I możemy sobie, o, mamy tutaj już wersję ninja, ale również możemy, jak widzieliście, mamy tutaj główkę i sobie stworzyć tą drugą postać. Żeby to zrobić, musimy odczepić dół, gdzie mamy ukryte nóżki i brzuch minifigurki. I to w sprytny sposób. Bo tak jeden na drugi, tutaj jeden za drugim i tutaj stoi sobie figurka. Więc ciekawie to sobie schowali i można tak sobie przenosić yy, fajnie tą konstrukcję.
We stepped on Thursday just to get it over. You're gonna see us rip into it just.
No i tak, w zestawie, jak wcześniej wspominałem, znajdziemy dwie minifigurki i to było wszędzie. No w tych wszędzie. W tych trzech zestawach. Jedną figurką była y, wersja Ninja, którą mogliśmy zdobyć też w innych zestawach, a drugą wersją była, był ich awatar, który się pojawił tylko tutaj. Zarówno Jaya, jak i Lloyda i Kaja. No akurat ich trójki tutaj było. No i tak, zaczniemy sobie omawianie od tego Jaya. No i tak, jak już wspominałem, ten pasek życia z tym, no po prostu się zamienił w kostkę. Pewnie tam widzieliście wstawkę. Ciekawie wygląda tutaj broń, bo jest skonstruowana z takiego kontrolera. O, takiego złotego. I też obie te figurki mają dokładnie te same nóżki. No i tak, Jay ma tutaj prawą rękę w takim białym kolorze. No i tutaj tak się prezentuje z przodu. Też zdejmę mu to wszystko, może będzie łatwiej. O!
No i ten element na jego plecach wygląda w taki sposób. Jest on duży, fajne są te naramienniki. No i można byłoby to gdzieś wykorzystać, nie wiem, do jakiejś walki, no walki, do jakiejś makiety z jakąś walką. Tak, maska też jest tutaj fajna, tutaj jakby taki ekran się pojawia z jego oczami. I mamy też tutaj drugą alternatywną wersję twarzy, taką już bez tych okularów wirtualnej rzeczywistości, tylko mamy po prostu takiego uśmiechniętego Jaya. No i tak, jak mu założymy tą maskę, no to wygląda w taki sposób. Tutaj też ma jakiś symbol. No i z tyłu ma jeszcze te samoloty, co są z boku tego automatu. No a tak tutaj z przodu wygląda. Jak już nie wiem, czy wspominałem, czy nie, to tak yy, wersję tych ninja w tym stroju mogliśmy zdobyć w innych zestawach, ale tymi wyjątkowymi dla tego zestawu były te awatary. I tutaj mamy awatara Jaya, który się pojawił pod koniec któregoś z odcinków, już nie pamiętam. Ale po prostu miał grupę swoich fanów i dał koncert.
Kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, do the weekend whip. Jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, hey, ho, ninja. Do the weekend whip.
No i właśnie mamy tutaj gitarę dla niego, taką niebieską. Nie ma niestety żadnych nadruków, tutaj strun ani nic. Ale nie, nie pamiętam, czy w serialu miało, czy nie tam struny. No musiało mieć w sumie, ale to jest świat gry. Tak, jak już wspominałem wcześniej, nóżki są dokładnie takie same jak u tego Jaya, ale wyróżnia go odsłonięta klata. A i ten awatar to się nazywa Jay Supergwiazda. Zapomniałem wspomnieć. No i tak, tutaj klata prezentuje się w taki sposób. Tutaj z boku jest gwiazdka i tutaj na pasku są pioruny. Białe włosy ma Jay, a pod spodem jego wyraz twarzy prezentuje się w taki sposób. Tutaj też ma jakieś takie błyszczące trójkąty i też na klacie takie ma. I na oczach ma namalowaną tak, taki piorun i gwiazdę. A alternatywny wyraz twarzy to jest jak daje czadu. O. Albo jak coś śpiewa, albo po prostu się wczuł w muzykę. A na plecach ma on nadrukowany, nadrukowaną gitarę z piorunem i jakieś gwiazdy.
Więc fajnie się tutaj prezentuje. Jeszcze wam chciałem pokazać, że, oj, że jak y, ta postać ma przyczepiony ten pasek życia, to tutaj nie wejdzie. Nawet jakby to było bez tego czarnego elementu, to tutaj nie ma jak wejść. Trzeba go odczepić i wtedy możemy tutaj wczepić tą postać. Tak więc podsumowując, zestaw może jest niewielki, ale ma tutaj świetną minifigurkę, mówię o tym Jayu. Chociaż i dzisiaj nawet ta wersja Ninja jest świetna. Chociaż wtedy to mogliśmy ją zdobyć też w trzech innych zestawach. Ale według mnie zestaw jest fajny. Jak już wspominałem, świetne minifigurki, a ten automat pewnie do jakiegoś takiego, do takiej makiety z arcade'ami bym się wpasował. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Jeżeli wam się zestaw, jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Będzie mi bardzo miło. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!